Juhu, kurwa. Witam serdecznie, moi drodzy. Przed nami trzecia część naszej relacji, przedostatnia część, bo w drużynowym turnieju polskim mamy przeważnie cztery części relacji. Dzisiaj także będą to cztery etapy. W tej części przed nami seria próbna, w następnej już bezpośrednio konkurs drużynowy, także zapraszam serdecznie. Na starcie oczywiście 8 ekip. No i najbardziej elektryzująca walka Szwajcarii z Finlandią, bo przewaga Szwajcarii nad Finlandią to jest tylko nieco ponad 90 punktów, to jest zapas 93 punktów niespełna, co można łatwo odrobić, zwłaszcza że pozostały nam większe obiekty, gdzie Finowie mogą poszukać swojej jeszcze tutaj szansy. Dzisiaj zgodnie z zapowiedziami już przechodzimy do konkretnych obiektów. Duża skocznia w Vellingradzie, 152 metry, punkt HS, także dzisiaj rozpocznie się prawdziwa taka walka na noże, bym powiedział, bo tutaj nie można już sobie pozwolić faktycznie na większe błędy, bo mogą one dużo kosztować. Zwłaszcza jeśli chodzi o Finów czy Szwajcarów, którzy walczą tutaj o najwyższe cele. Wygraną w turnieju i zostanie gospodarzem następnego turnieju drużynowego. No i proszę, zaczynamy serię próbną i od razu obiecujący początek. Dmitrij Wasiliew, 145 metrów. Takie skoki to będziemy oglądać właśnie, to jest duża skocznia. Rekord 151, więc takie 100-400 metrowe próby powinny być na porządku dziennym, tak jak w Willingen. 11 belka startowa. Wiatru prawie nie ma. Teraz Romana Misza Pui, no słabiej. 122,5 metra, noty 19, 18,5. I jedna wpadka i proszę zobaczyć, jaka strata, 43 punkty. Prawda? Teraz Piotr Żyła. Drużyna Polski, Piotrek tak sobie. Będziemy przed ekipą Francji i Kanady, ale do Rosji będziemy też tracić sporo. 134,5 metra, noty 19, 19,5. No to nie był ten skok, <laughs> jaki tutaj chodzi. Trzeba to sobie tutaj otwarcie przyznać. Polska traci 20 punktów do Rosji. Ale głównie oczywiście tracimy na metrach w tym przypadku. Teraz drużyna Austrii. Jan Herl rozpoczyna tę walkę Austriaków w serii próbnej i to jest dobry skok Herla. 145 metrów, noty po 19,5, pół punktu lepsza Rosja, no ale tylko pół punktu. Natomiast Rosja będzie co najmniej w tej sytuacji piąta po pierwszej grupie. Kazachowie ze Estończykami, Siergiej Tkaczenko, dobrze, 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 dobrze będzie teraz Tkaczenko tutaj leciał, 146 metrów, trochę niższe noty, dlatego Rosja wciąż na czele. 0,2 punktu przewagi nad Kazachami i Estończykami. Norwegia. Friedrich Wirumstadt.
Norwegia będzie zresztą przegrywać. Wilhelmstad będzie dał Norwegii czwarte miejsce. 139,5 metra, noty 19, 19,5, czwarta lokata, 9 punktów przed Polską. Różnica oczywiście metrów tutaj miała znaczenie. Najważniejsze. Finlandia. Lauri Asikainen w tej pierwszej grupie. No i proszę bardzo! 148 metrów. Dwie dwudziestki, dwie 19,5, jedna dziewiętnastka. Kapitalne otwarcie Finów w tej serii próbnej. Są przed Rosją o dokładnie 3 metry. Ale nic dziwnego. No i zostali Szwajcarzy, proszę Państwa, którzy ostatnio mają bardzo wahadłową dyspozycję. Bardzo mieszane wyniki. Tutaj początek obiecujący także u Szwajcarów. Dominik Peter 145,5 metra, noty 19, 19,5, trzecie miejsce. Sensacyjnie Rosja na drugiej pozycji. Prowadzi Finlandia, potem Rosja, Szwajcaria, Kazachowie ze Estończykami ciaśniutko w tej klasyfikacji. Piąta Austria traci do drugiej Rosji pół punktu, przypominam. Potem mamy Norwegię, Polskę i ekipę Francji i Kanady, która jako jedyna ma notę poniżej 100 punktów. Tak to wygląda w tym momencie po pierwszej grupie serii próbnej. Przed nami grupa druga. No i zaczyna oczywiście drużyna Rosji. Emir Hazetinow. No, 140,5 metra, no niby nie jest źle, 3 dwudziestki, 2 19,5 metry, takie w miarę solidne. Zobaczymy, na ile drużynie to wystarczy. Czy utrzyma się chociaż w tej czołowej piątce. Ekipa Francji i Kanady. Matthew Soukup. No, drużyna musi gonić teraz. Soukup nieźle. 145 metrów. Noty 19, 19,5. Oczywiście lokata druga została sporą do Rosji, bo ta 37-punktowa. Dawid Kubacki. No bez szans, żebyśmy wyprzedzili Rosję, ale możemy trochę do niej odrobić. Traciliśmy sporo metrów zwłaszcza. Ale teraz tracimy nadal sporo, bo Dawid skacze 138,5 metra. 3 dwudziestki, 2 19,5. No ale brakuje odległości, tracimy 24 punkty do Rosji. Nad ekipą Francji i Kanady przewagę mamy 13-punktową. Teraz Austriacy. Martin Koch. Austria walczy o pierwsze miejsce i będzie Austria przed Rosją. Martin Koch 145,5 metra. Noty 19 jest Austria na prowadzeniu, 6 punktów przed Rosją. Czyli przewaga nieco ponad 3 metrów, bym powiedział. Teraz drużyna Kazachów i Estończyków. Karel Nurmsalu.
Drużyna po pierwszej grupie na czwartym miejscu. Karel Nurmsalu szału nie zrobi tutaj. 138 metrów, noty 19, 19,5, trzecie miejsce. Dość wyraźnie przed Polską, natomiast strata niespełna 7 punktów do Rosji. Tu zyskuje sobie oczywiście Rosja na tym. Norwegowie przed nami. Halvor Granerud. Norwegowie mogą dogonić Rosję, bo tracili do niej 10 punktów. Granerud częściowo odrobi stratę. 142 metry, noty 19, 19,5. Norwegia za ekipą Kazachów i Estończyków, którą troszkę doganiają. Do straty 3,5 punktu. Tracą 10 punktów do Rosji, tracili 11. Czyli punkt odrobił Granerud do Rosji. Teraz Finlandia, która walczy o utrzymanie prowadzenia w tej serii próbnej. Harjoli na progu dobrze. No jest minimalne prowadzenie chyba. 143 metry, wysokie noty, jest prowadzenie o 3,4 punktu przed Austrią. No i została Szwajcaria. Kilian Peier około 148 metrów potrzebne do prowadzenia nad Finlandią. Kilian Peier będzie miał długi skok. Pytanie tylko, czy na pierwsze miejsce. No, chyba tak. Chyba tak w tym momencie. 150 metrów. Fantastycznie. Fantastycznie się to zaczyna dla nas, jeśli chodzi o poziom rywalizacji. Noty 19, 19,5. Szwajcaria na prowadzeniu. O niespełna 6 punktów przed Finlandią. No ale skok fantastyczny Peiera. Tylko metr bliżej od rekordu skoczni. Szwajcaria, Finlandia, Austria. Taka czołowa trójka po dwóch grupach serii próbnej. Czwarta Rosja, piąte miejsce Kazachowie z Estończykami, potem Norwegowie, Polacy, bez zmian na siódmej lokacie, no i na ósmym na razie ekipa Francji i Kanady. Dla Polaków to oczywiście rozgrzewka, mamy nadzieję, że nasi się przebudzą w konkursie przede wszystkim, bo to, że w serii próbnej nam nie pójdzie, nie znaczy, że w konkursie musi być tak samo słabo. Także tak to na razie wygląda. Rosja wciąż się trzyma wysoko na czwartej lokacie. Zobaczymy, co będzie dalej. Grupa trzecia serii próbnej. Drużyna Rosji. Michał Maksimoczkin. No, drużyna walczy o utrzymanie się w tej czołówce, ale będzie problem. Maksimoczkin skacze krócej. 135 metrów. No to 19, 19,5. No tutaj już taka poważniejsza wpadka, bym powiedział. Ekipa Francji i Kanady. Mackenzie Boyd-Clowes. Będzie lepiej. Będzie lepiej tutaj od próby Rosjanina. I to dużo lepiej. Mackenzie 148,5 metra. Druga odległość serii próbnej. Noty po 19,5. No i drużyna traci wciąż do Rosji, ale już tylko niespełna 12 punktów. Tu odrobili 25 punktów w jednej grupie. Polacy z szansą na prowadzenie. Jakub Wolny. Niestety. Kuba się mylił, Polska spadnie za ekipę Francji i Kanady. No wpadka Kuby, która pewnie się nie powtórzy, ale fatalny błąd Kuby. 117,5 metra, przejechany bruk praktycznie, no i niestety teraz to my jesteśmy wyraźnie najsłabszą ekipą. Austriacy przed nami. Clemens Leitner.
Austria była trzecia po dwóch grupach. Leitner trochę z kłopotami teraz technicznymi też, ale Rosja chyba będzie wyprzedzona przez Austrię. 132,5 metra, noty po 19,5, no tak, ale przewaga 2,5 punktu tylko nad Rosją. No nic nie przebije na razie wpadki Kuby Wolnego. Kazachowie z Estończykami przed nami. Artti Aigro. Też nie wykorzystuje szansy, żeby Rosję wyprzedzić tutaj. Drużyna 133,5 metra. Noty po 19,5, miejsce tylko trzecie. Przed ekipą Francji i Kanady wciąż 8 punktów na korzyść Rosji. Norwegowie. Robert Johansson. Norwegia po dwóch grupach na szóstym miejscu. Johansson dobrze na progu. Wydaje się, że Norwegia może być na prowadzeniu w tej sytuacji. Tak jest! 145 metrów. Norwegia awansuje z szóstego na co najmniej trzecie miejsce. 3 dwudziestki, 1 19,5, 1 dziewiętnastka. To była druga nota w tej grupie, jeśli chodzi o Norwegię. 7 punktów przed Austrią są Norwegowie. No i została Finlandia i oczywiście Szwajcaria, czyli walka najlepszych. Janne Haapanen 137 metrów, by Finlandia prowadziła. No i odległość osiągnięta na spokojnie. W tym momencie Janne Haapanen 144,5 metra, noty 19. No i ta przewaga widzimy sami, 16 punktów. Mówi sama za siebie. Została nam ekipa Szwajcarii, która kończy tę grupę. Luka Egloff. No i walka o prowadzenie, czy Szwajcaria, czy Finlandia. Minimalnie chyba Finlandia. 138 metrów Luki Egloffa, wysokie noty, ale drugie miejsce ze stratą 4 punktów do Finlandii. A więc kolejne przetasowanie. Teraz znowu trochę lepsza Finlandia. Finlandia, Szwajcaria, Norwegia. Taka czołowa trójka po trzech grupach serii próbnej. Czwarta Austria, na piątym miejscu Rosjanie, potem Kazachowie ze Estończykami, Francja z Kanadą, no i na końcu wyraźnie oczywiście Polacy. No ale Polacy na razie nie mają po prostu szczęścia w tej serii próbnej. Nie mamy przebłysku, może Kamil to będzie wyjątkiem, żeby trochę pocieszyć kibiców przed dzisiejszą rywalizacją. Zobaczymy. Przed nami ostatnia grupa serii próbnej przed dzisiejszym konkursem. Drużyna Rosji. Daniel Sendrejew. Rosja walczy o utrzymanie się w czołowej piątce tej serii próbnej, ale chyba się nie uda. Daniel Sendrejew 138 metrów. To nie musi wtedy wystarczyć. Noty po 19,5 punktu. No zobaczymy. Ale Dmitrij Wasiliew był oczywiście wyraźnie najmocniejszy w drużynie. Ekipa Francji i Kanady. Jonathan Learoyd. 140 parę metrów trzeba, żeby objąć prowadzenie przed Rosją. No zabraknie. Zabraknie. Leroyd 141 metrów. No tu 19, 19,5, 7 punktów. Lepsza Rosja. O dokładnie 4 metry. <clears throat> Bo przewaga 7,2 wyniosła. Czyli 4 metry na tym obiekcie. Kamil Stoch. Walka o honor, ale Kamil też tak średnio raczej.
Odległość 138,5 metra, noty po 19,5 punktu. Także no, tak troszkę z honorem Kamil skończył, ale szału nie ma. Austriacy. Daniel Huber. Austria walczy, by w tym momencie objąć prowadzenie. I Daniel Huber misję wykona. Bardzo ładny skok zresztą Daniela Hubera tutaj. 146,5 metra. Wysokie też noty, 3 dwudziestki, 1 19,5, 1 dziewiętnastka. Austria 19 punktów niemal przed Rosją, także ta przewaga bardzo, bardzo wyraźna. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Sabir Muminow. Drużyna szósta po trzech grupach, więc na tym miejscu chyba pozostaną. Chociaż tutaj fantastycznie poleciał Muminow. 147 metrów. Noty po 19,5. Drużyna przed Rosją. Jednak dopięli swego, można powiedzieć, Kazachowie ze Estończykami. Przegrywali z Rosją, ale wyprzedzili finalnie o niespełna 8 punktów. Czyli Rosja będzie prawdopodobnie szósta w serii próbnej. Teraz Norwegia. I tu już walka o podium oczywiście. Anders Fannemel. Jeśli Norwegia będzie prowadzić, no to będzie podium do Norwegii w serii próbnej. Tak też będzie. Fannemel 145 metrów, wysokie noty, 3 dwudziestki, 2,19,5. Norwegia na prowadzeniu o 4,6 punktu przed Austrią. Finlandia przed nami. Janne Ahonen. Około 140 metrów do prowadzenia potrzebne. Dużo i niedużo. Ahonen daje radę. Bardzo ładny skok zresztą. 146 metrów. Noty 19, 19,5. Finlandia prawdopodobnie wygra serię próbną. 16,5 punktu przed Norwegią. No i Simon Ammann musiałby mieć wynik podobny do Kiliana Peiera, czyli te 150 metrów około osiągnąć, żeby ewentualnie pokonać Finlandię na ostatniej prostej w tej serii próbnej. Zabraknie, ale dobry wynik Simona Ammanna. 145,5 metra. Noty 19. Szwajcaria na drugim miejscu. A więc wszystko jasne, Finlandia wygrywa serię próbną o 6 punktów przed Szwajcarią. Trzecia Norwegia, czwarta Austria, piąte miejsce Kazachowie ze Estończykami. Później Rosjanie na szóstym miejscu, chociaż zaczęło się przecież dla nich obiecująco od drugiego miejsca po pierwszej grupie. Ostatecznie szóste, też nie do końca oczywiście złe miejsce, ale jednak tylko szóste w tym przypadku. Siódme miejsce Francja z Kanadą, no i ostatnia Polska, głównie przez wpadkę Kuby Wolnego. Być może gdyby wpadkę Kuby pokonalibyśmy chociaż ekipę Francji i Kanady. <coughs> Chociaż to tak sobie na razie możemy tylko tak podegdybać, bo Kuba musiałby mieć naprawdę udany skok, żeby tak mogło się stać. W każdym razie no, Polska wyraźnie najsłabsza. Nie było na zawodnika w top 20. 21 był Dawid Kubacki, 23 Kamil Stoch, w najgorszej piątce Piotr Żyła i Kuba Wolny.
W najgorszej piątce także Roman Lemieux-Chapuis z ekipy Francji i Kanady. Mamy także Artiego Aigro w najgorszej piątce, Clemensa Leitnera, który Austrii odebrał podium, można powiedzieć. No i tyle. Finlandia. Patrzymy po kolei teraz te lepsze informacje. W drużynie Finów trzeci Asikainen, szósty Ahonen, 16. Kapanen, 17 Harjoli, czyli wszyscy Finowie w top 20. W przeciwieństwie Polaków, gdzie nie było u nas żadnego zawodnika w top 20. W ekipie Szwajcarów pierwszy wynik Jana Pajera, 10. Dominik Peter, 13. Simon Ammann, 24. Luka Egloff. U Norwegów siódme miejsce ex aequo Johansson i Valamel, 18. Granerud, 22 Wirumstadt. W drużynie austriackiej czwarty Daniel Huber, 12. Herl, 13. Martin Koch, w najgorszej piątce Leitner. Kazachowie z Estończykami. Piąty Muminow, 11. Tkaczenko, 26. Nursalów, w najgorszej piątce Artti Aigro. W drużynie rosyjskiej 9. Dmitrij Wasiliew, 19. wynik Hazetinowa, 25. Sandriejewa, minimalnie nad najgorszą piątką Maksimoczkin, który wygrał z Piotrem Żyłą w tym zestawieniu o 0,8 punktu. Tak 70, 90, czyli pół metra dosłownie. W ekipie Francji i Kanady drugi wynik Mackenziego Boyd-Klausa, 15 Soukupa, 20 Leroyda, no i najgorsza piątka dla Romana Lemieux-Chapuis. No i u nas to wiemy, jak wyglądało, tak? Najlepszy wynik miał Dawid Kubacki, który był 21. Generalnie mamy nadzieję, że po prostu w konkursie Polacy pokażą więcej jakości i że dzięki temu ten konkurs nabierze jeszcze więcej tutaj prawdziwej rywalizacji na wysokim poziomie. Już ta seria próbna pokazuje, że będzie sporo możliwości na tym obiekcie dzisiaj, z czego oczywiście się cieszymy, no bo chcemy jak najwięcej emocji tych pozytywnych i miejmy nadzieję, że się tych emocji rzeczywiście tutaj doczekamy. Chociaż nigdy nie wiadomo, co nas czeka. Nigdy nie wiadomo, bo tutaj pamiętamy, że konkurs to będzie taka niejako nowa historia i wszystko się jeszcze może zdarzyć. Tylko że już po pierwszej serii już niewiele się może zdarzyć, bo już będą pewne straty punktowe, które nie zawsze jest się w stanie odrobić. I to też trzeba mieć tutaj zawsze na uwadze. Przed nami pierwsza seria konkursowa. Zaczynamy te wielkie emocje. Zaczyna pierwsza grupa, drużyna Rosji. Dmitrij Wasiliew, proszę Państwa, na początek, który miał mocno otwarcie w serii próbnej. Teraz troszkę słabiej, ale też dobrze, ale też dobrze. Trzeba to przyznać. 145 metrów, no typu 19,5 punktu. Jeśli sobie, to niewiele słabiej się zaprezentował Wasiliew. Dlatego Rosja wciąż może mówić o dobrym otwarciu, tak jak w serii próbnej. Ekipa Francji i Kanady. Roman Lemieux-Chapuis już nie będzie wpadki jak w serii próbnej. Być nieco lepsza odległość teraz. Dokładnie 140,5 metra. Noty po 19,5 punktu. Od wszystkich sędziów drużyna na drugim miejscu. 8 punktów straty do Rosji. Teraz drużyna Polski. Piotr Żyła.
No Piotrek, pamiętamy, no 134,5 metra. Teraz będzie znacznie lepiej, jeśli chodzi o metry. 141,5, noty 19, 19,5 punktu. Polska na drugim miejscu, strata niecałych 7 punktów do Rosji. Pamiętamy, co było w serii próbnej, prawda? Strata była już na starcie 20-punktowa. Austria. Jan Herl. Troszkę problemy Herla, ale jakoś sobie poradził. 144 metry, noty 19, 19,5. Austria przegrywa z Rosją, czyli scenariusz się powtarza, że Rosja prowadzi po pierwszych czterech drużynach, które się nam zaprezentowały w tej grupie. Teraz Kazachowie z Estończykami. Siergiej Tkaczenko też będzie miał problem, żeby drużyna była na prowadzeniu. Odległość 142,5 metra, wysokie noty, ale miejsce trzecie. Rosja wciąż na czele. Zostały trzy ekipy. Norwegia, Finlandia i Szwajcaria. Najpierw w drużynie norweskiej Fredrik Wirumstad. Bardzo ładny skok. Norwegia na prowadzeniu. Tu mamy zmianę. 147 metrów, znacznie lepiej Wirumstad niż w serii próbnej, kiedy Norwegia była tylko szósta po pierwszej grupie wtedy. Teraz 3 dwudziestki, 2,19,5, no i 147 metrów. Norwegia przed Rosją i to o 4,6 punktu. Teraz Finlandia. Lauri Asikainen. W tej pierwszej grupie Asikainen trafia na progu. Będzie jeden z dłuższych skoków pewnie wobec tego. Zobaczmy. Asikainen 146,5 metra, noty po 19,5, druga lokata. A my przegrywają tylko z ekipą Norwegii. I została Szwajcaria. Konkretnie Dominik Peter. Dominik Peter, no wpadki też nie będzie, czyli na razie mamy mocny poziom pierwszej grupy. Dominik Peter 141,5 metra, wysokie noty, ale miejsce szóste. Tylko albo aż szóste, zależy na to spojrzymy. Polska siódma, ale na zupełnie innym poziomie niż to było w serii próbnej. Prowadzi drużyna Norwegii, druga Finlandia, trzecie miejsce Rosji, potem Austria, Kazachowie z Estończykami, Szwajcarzy, Polacy i Francja z Kanadą. Tak to wygląda w tym momencie. Ciąg dalszy nastąpi.